A najniższa szara strefa jest w krajach, w których podatki są o wiele wyższe i koszty pracy są o wiele wyższe.
Dobrze, dziękuję. W takim razie dokończymy batalię w trzecim panelu. To będzie podatek bankowy. No i tutaj jest też kolejny projekt, który ma być przedstawiony dopiero przez Prawo i Sprawiedliwość. Będzie to właśnie podatek bankowy wynoszący 0,39% od aktywów. No i teraz panowie, banki, wiadomo, duże podmioty, ale w jakim stopniu może to objąć nas, zwykłych obywateli? W jakim stopniu trzeba, na przykład banki mogą zrobić w ten sposób, że odbiją sobie koszty nałożone w podatku, odbiją sobie to na przykład na kredytach gospodarczych? To w takim razie teraz pan Przemysław Wipler.
To jest jasna sprawa, że ostatecznym płatnikiem wszystkich podatków w przypadku działalności gospodarczej są klienci tej działalności gospodarczej. Przecież ten przedsiębiorca, czy to jest bank, czy to jest jakakolwiek inna firma, on nie wyjmuje pieniędzy na podatek z własnej kieszeni, tylko z tego, co dostał od swoich klientów, z tego, co dostał od swoich kontrahentów. I w przypadku instytucji bankowo-finansowych to będzie kwestia tego, na ile będą w stanie przerzucić dany nowy podatek na swoich klientów i na ile to będzie podatek powszechny dla wszystkich podmiotów z branży bankowo-finansowej, a na ile będzie on tylko dla określonych typów banków. I w tym momencie się znowuż zaczyna dyskusja na temat tak zwanej równości opodatkowania podmiotów, które świadczą te same usługi. Bo jeżeli na przykład podatkiem zostaną objęte banki, a nie zostaną objęte skoki, czyli z kasy
Parabanki.
spółdzielcze kasy oszczędnościowo-kredytowe albo banki spółdzielcze, to jest jasne, że mechanizm ekonomiczny będzie taki, że te podmioty nieobjęte będą bardziej konkurencyjne wobec tych podmiotów objętych. Są różnego rodzaju bardzo niejasne zapowiedzi ze strony polityków PiSu, jaki będzie krąg podmiotów, które będą tym objęty. I z uwagi na to, jeżeli to będzie podatek dyskryminujący dla jakichkolwiek podmiotów, które świadczą tego rodzaju same usługi, czyli bankowo-finansowe, to koniec końców państwo polskie odda ten podatek i odda go z odsetkami i z karami.
No bo właśnie pan odnosił się też do Węgier.
I jeżeli chodzi o wprowadzenie powszechnego podatku od instytucji finansowych, to jestem przekonany, że same spółdzielcze kasy oszczędnościowo-kredytowe będą w stanie skutecznie polobbować, żeby on w ogóle nie wszedł w życie, jeżeli miałby dotknąć wszystkich instytucji finansowych. I to jest jasne, że jeżeli zostanie wprowadzony ten podatek bankowy od instytucji finansowych, to jest kwestia roku, 2 lat i będziemy mogli podyskutować na temat tego, czy podatki są przerzucalne, w jakim stopniu są przerzucalne. Po prostu przejdziemy przez cenniki, to jest akurat branża regulowana, cenniki są upubliczniane. Na pewno organ regulacyjny, czyli w tym momencie Komisja Nadzoru Finansowego, po prostu będzie reprezentowała raporty, jak się zmienia cena usług bankowych, ile się zmieniła marża nakładana na kredyt, w jaki sposób wzrosły opłaty za użytkowanie kont osobistych dla osób prowadzących działalność, nieprowadzących działalności itd., itd. I pewnie przede wszystkim zostanie to przerzucone na osoby fizyczne nieprowadzące działalności gospodarczej, bo one są, można powiedzieć, najmniej aktywnie reagują na istotne zmiany tego rodzaju. Krótko mówiąc, jak ktoś ma konto i nagle dostaje świstek, że zamiast 10 zł płaci 12 czy 15, to zazwyczaj po jakimś czasie dopiero reaguje, zaczyna szukać takiego banku, który mu da tańsze konto. I jeżeli zrobią to wszyscy na rynku, a przy takim rynku, takiej koncentracji dużych podmiotów, to pewnie będą działali na zasadzie, no krótko mówiąc, kooperacji. Banki mniej więcej w bardzo podobny sposób będą reagowały na tego rodzaju nowy podatek i w wymiarze międzynarodowym, czyli w Unii Europejskiej, i w wymiarze, nazwijmy, rynkowym, przerzucenie tego na klientów. Będziemy w stanie znów być mądrzy po szkodzie i zobaczyć, w jaki sposób zostało to przerzucone na ogół obywateli. I tyle.
Okej, ja chciałem tylko dodać, że skutki oddziaływania podatku bankowego najlepiej widać na Węgrzech, gdzie no już mamy jakiś okres czasu, gdzie możemy obserwować te zmiany i w 2010 roku wprowadzono ten